Siemanko, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym Ci przedstawić trening, tylko 5 minut, ale będzie to ostry zajazd, także na pewno tutaj nie ma miękkiej gry. Zanim zaczniemy trening, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, kliknąć dzwoneczek, skomentować i dać łapki w górę. Także bez zbędnego gadania zaczynamy. Ok, trening zaczyna się za 10 sekund. Pierwszym ćwiczeniem na dogrzanie będą pajacyki. Także przygotowujemy się, troszkę szerzej nogi i lecimy. I wszystko, cały ten trening będzie w tempie. I pracujemy. Przez 20 sekund. Szybkie tempo. I lecimy. Zostało 6 sekund. Praca cały czas. Wiatr trochę wieje, ale to nieważne, ważny jest ruch. Następnym ćwiczeniem będzie padnij, powstań, ale z wyskokiem, także pracujemy. 3, 2, 1 i lecimy. Pracujemy. 10 sekund. Przerwa. Ok, 10 sekund przerwy. Przechodzimy na pompeczki przy żebrach, ale to jest praca w tempie. Jeśli nie jesteście w stanie, róbcie z kolan. Jeśli jesteście, lecicie w taki sposób. W jednym tempie staramy się to robić. 4, 3, 2, 1. Ok, przerwa. Następnym ćwiczeniem są przeskoki, wykroki. Ustawiamy się za matą troszkę i przeskakujemy. W taki sposób, żeby nie uderzać kolanami o ziemię. Ważny jest ruch. I lecimy. Pracujemy. To jest ostry zajazd. Jeśli zrobicie ten trening, to super. Ok. Przerwa. Przechodzimy do pompki diamentowej. Układamy ręce w diament i praca. I lecimy cały czas. Ja wiem, że jest ciężko. Mi też. Lecimy, lecimy. 3, 2, 1. Przerwa. Teraz będzie wspinaczka górska, ale nie, najpierw jedna noga, później druga, to dwie do klatki. I lecimy. I pracujemy. Lecimy, lecimy. W tempie cały czas.
Przerwa. Ok, następnym ćwiczeniem jest Spider-Man. Takie wchodzenie po ścianach. To dochodzi lekka pompka. 20 sekund. Praca. Ja wiem, że jest ciężko, ale już kończymy. 7. Praca, praca. Przerwa. Ok. Idziemy na stopy. Przysiad, wyskok. Lecimy. Praca cały czas. Już końcówka. Zostały dwa ćwiczenia. Oprócz tego. Lecimy, lecimy. Ok. Przerwa, 10 sekund odpoczynku. Następne ćwiczenie. Rowerek. W tempie. I lecimy. 3, 2, 1. Pracujemy. Szybko. Staramy się łokciami dotknąć kolan przeciwnych. 3, 2, 1. Ok. Dziesiątym ćwiczeniem jest rozluźnienie. Odpoczynek. Przeskakujemy sobie. Jak postacie w Mortal Kombat przed wybraniem. Pracujemy sobie. Odpoczywamy. To była szybka piątka. Bardzo ciężkie. Ok. Szybkie 5 minut. Mam nadzieję, że trening Ci się podobał. I powtarzam, jeśli Ci się spodobał, zasubskrybuj, kliknij w dzwoneczek, daj lajka i skomentuj. Do następnego, trzymaj się. Na razie.